Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam dzisiaj o poranku. Wojna domowa w Rosji, więc co dalej na giełdach? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I oczywiście zapraszam także na nasz nowy profil na Instagramie, gdzie pokazuję, co się dzieje z Ace Market U po godzinach. Zaczynamy! Wojna domowa w Rosji, więc co dalej na giełdach? Drodzy Państwo, wydarzenia ostatnich godzin i ostatnich dni znowu wprowadzają temat Rosji i wojny na czołówki gazet i także będą dzisiaj, dzisiaj wpływały na wydarzenia na giełdach papierów wartościowych, zwłaszcza w Europie, która jest najbliżej źródła konfliktu. No i pytanie jest, co dalej na giełdach, co dalej na rynkach finansowych po tym, jak wojna domowa w Rosji grozi rozprzestrzenieniem, grozi eskalacją. No i dlatego też warto się zastanowić, jakie to może mieć konsekwencje dla rynków finansowych. Na pierwszym wykresie widzimy ten scenariusz, który był realizowany zwłaszcza w sobotę. Natomiast no, prawdopodobnie nie jest to koniec tego tematu, dlatego też pytanie o wojnę domową w Rosji jest jak najbardziej uzasadnione, ponieważ może to przynieść próbę zakończenia bądź też zamrożenia konfliktu zbrojnego na Ukrainie. Ma to taki potencjał, a to oczywiście giełdy papierów wartościowych bardzo by lubiły, więc pierwsza moja intuicja jest taka, że taka sytuacja będzie sprzyjała popytowi na ryzyko, będzie zwiększała prawdopodobieństwo szybkiego zakończenia konfliktu zbrojnego. Natomiast moim zdaniem tylko i wyłącznie konflikt w postaci eskalacji do poziomu atomowego nie, nie jest uwzględniony przez rynki finansowe i dopiero taki scenariusz, to najbardziej zły scenariusz, czyli konflikt o charakterze nuklearnym, użycie broni nuklearnej, mogłoby wstrząsnąć rynkami finansowymi, mogłoby doprowadzić do spadków, a każdy inny scenariusz, w tym wojna domowa w Rosji, powinien przynieść scenariusz optymistyczny, zwiększający prawdopodobieństwo co najmniej zamrożenia konfliktu zbrojnego na, tych, na obecnym poziomie, bądź też, yy, przy, bądź też taki, takiemu scenariuszowi, który przyniesie deeskalację poprzez te wydarzenia, które teraz mają miejsce, ponieważ no, rynki finansowe już z, od ponad roku już to dyskontują, dlatego też takie wydarzenia są już w cenach. Natomiast dzisiaj będziemy się przekonywać na własnej skórze, czy rynki europejskie też tak myślą, że te wyda- czy te wydarzenia w Rosji, które pachnie Pachną wojną domową w Rosji, przyniosą nam tutaj e, rajd sprzyjający popytowi na ryzyko, czy też nie. Ja osobiście daję około siedemdziesiąt procent prawdopodobieństwa, że ta dzisiejsza sesja będzie na rynkach ryzyka korzystna, że te wydarzenia, które miały miejsce w ostatnich godzinach w Rosji, które sygnalizują wojnę domową w Rosji, będą wykorzystane przez rynek optymistycznie i że rynek będzie optymistycznie na to reagował. Czy tak się stanie, zobaczymy. Co skłania ku takiej refleksji, to fakt, że nie ma negatywnego odbioru tej sytuacji na rynku ropy naftowej i na rynku węglowodorów. Ropa naftowa co prawda zaczęła sesję wyżej, ale od początku sesji w Azji mamy do czynienia z kupnem, mamy do czynienia ze sprzedażą cen, ze sprzedażą ropy naftowej i powrót pod poziom siedemdziesięciu dolarów jest utrzymany, a to sygnalizuje, że jakoś nie ma obaw o to, że wojna domowa w Rosji może zakłócić dostawy na, do różnych części świata ropy naftowej. Stąd też taka reakcja i brak jakiegoś mocniejszego ruchu, który był obserwowany na przykład parę tygodni temu, kiedy OPEC podejmował swoją decyzję w sprawie podaży ropy naftowej. Dlatego też warto zwrócić uwagę, że ropa naftowa nie reaguje na sygnały o wojnie domowej w Rosji. Natomiast będziemy także przyglądać się temu, jak zachowywać się będzie gaz ziemny w Europie, ponieważ jeżeli jakieś obawy będą miały miejsce, to przede wszystkim o rynek gazu i moim zdaniem na to będziemy dzisiaj zwracać szczególną uwagę, czy gaz ziemny w Europie pójdzie mocniej w górę, czy poziom czterdziestu euro będzie przełamany, czy też nie, ponieważ no jeżeli byłby przełamany, to moim zdaniem byłaby to negatywna reakcja i oznaczała, że wojna domowa w Rosji przynosi nam negatywne e, skutki na rynku gazu i obawy o to, co się może wkrótce wydarzyć na rynku tego surowca, z perspektywą do tego, żeby miało to negatywny wpływ na rynki finansowe, z obawy, że wzrost cen gazu będzie przenosił się wkrótce na podwyższenie prognoz inflacyjnych. Dlatego też moim zdaniem poziom czterdziestu euro jest punktem odniesienia dla scenariuszy negatywnych, a poziom trzydziestu euro jest, jest poziomem, punktem odniesienia dla scenariuszy optymistycznych. Ja spodziewam się, że ten scenariusz optymistyczny będzie realizowany, czyli cena gazu wróci poniżej trzydziestu euro. Jeżeli tak się stanie, to temat wojny domowej w Rosji będzie przez rynek postrzegany faktycznie optymistycznie. Daje naprawdę około siedemdziesiąt procent prawdopodobieństwa, że rynek wybierze scenariusze optymistyczne, a nie te pesymistyczne. Więc wojna domowa w Rosji, co dalej na giełdach, odpowiedź będzie pozytywna dla ryzyka niż negatywna. Tak, taki jest mój punkt widzenia na temat wojny domowej w Rosji, perspektyw tego, co się może w Rosji wkrótce wydarzyć. No i teraz rzut oka na inne rynki finansowe. W pierwszej kolejności chciałbym zwrócić uwagę na zmienność i widzimy, jak ona bardzo wyraźnie rośnie na rynku akcji, na rynku obligacji i na rynku walutowym. Mamy do czynienia z wielomiesięcznymi minimami na zmienności. Bardzo często jest to moment, w który zwiastuje mocniejsze odbicie, mocnej, mocniejszy ruch, czyli wzrost zmienności, czy jakąś większą aktywność. Czy tak się stanie? Wkrótce będziemy to śledzić. Natomiast taki wyraźny spadek zmienności moim zdaniem jest czynnikiem, który każe być ostrożnym na rynkach finansowych. I tą małą zmienność obserwujemy na przykład na rynku obligacji amerykańskim, gdzie od miesiąca praktycznie ani opór, ani wsparcie nie zostało pokonane i cały czas konsolidujemy się w wąskim paśmie wahań, czekając na następne wybicie. A jak widzimy na tym, jak mam, jaką mamy teraz inwersję krzywych dochodowości dla Niemiec czy dla Wielkiej Brytanii, to widzimy, że, jest to, że są to poziomy, które nie były obserwowane od bardzo wielu lat. Na przykład dla Wielkiej Brytanii od przełomu poprzedniego i tego stulecia nie było tak wyraźnej inwersji na krzywej dochodowości. Pytanie jest, czy to zwiastuje wkrótce recesję? Natomiast myślę, że rynek właśnie tego będzie się obawiać, zwłaszcza dla Wielkiej Brytanii, która jest teraz w najgorszej sytuacji, gdzie stopy procentowe mają iść najmocniej w górę. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy na amerykańskim dolarze, ponieważ jeżeli to ryzyko związane z wojną domową w Rosji będzie się materializowało, to amerykański dolar powinien zyskiwać na wartości. Natomiast jeżeli euro będzie zyskiwało na wartości, to, to w takiej sytuacji będzie to oznaczało, że ta potencjalna wojna domowa w Rosji nie będzie miała jakiegoś większego negatywnego odzwierciedlenia na rynku europejskiej waluty. A jako że jesteśmy blisko poziomu jeden przecinek zero dziewięć, więc ten poziom jeden przecinek zero dziewięć jest dzisiaj punktem odniesienia. Im większe będzie odbicie, przesunięcie rynku względem tego poziomu, albo w górę, albo w dół, tak moim zdaniem będzie należało interpretować reakcję rynku walutowego na potencjalną wojnę domową w Rosji. No i Bloomberg zaczyna zadawać pytania inwestorom, czego się spodziewają w drugiej połowie tego roku. No i profesjonalni inwestorzy mówią nam, że preferują przede wszystkim obligacje. Spodziewają się, że to obligacje dadzą największą pozytywną stopę zwrotu w drugiej połowie tego roku. I widzimy, jaka jest różnica w podejściu inwestorów detalicznych i inwestorów profesjonalnych. Natomiast zostało także zadane, gdzie inwestorzy spodziewają się rynku pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
I widzimy tutaj, jakie są oczekiwania, gdzie rynek ma być według inwestorów na indeksach giełdowych, na eurodolarze, na obligacjach, na ropie naftowej, na złocie i na bitcoinie. I są to poziomy bardzo zbliżone, jak widzimy, do tych, które teraz obserwujemy na rynku. I na następnym wykresie widzimy, jak na przestrzeni ostatnich pięciu lat zmieniał się indeks Standard and Poor's, jak zmieniały się oczekiwania strategów co do tego, gdzie ma być koniec roku na indeksie Standard and Poor's. I jak widzimy, pierwszy raz od roku tutaj jesteśmy teraz wyżej niż prognozy ekonomistów, strategów zakładają, że możemy być na koniec danego roku. To jest pewnego rodzaju ciekawostka. I pytanie jest, co dalej się wydarzy na indeksie Standard and Poor's, ponieważ no w, w poprzedni tydzień przyniósł nam zatrzymanie, próbę wywołania korekty spadkowej. Na razie jesteśmy cały czas powyżej poziomu cztery tysiące trzysta punktów, czyli cały czas jesteśmy nad poziomem dwudziestoprocentowego odbicia od minimów, które w październiku były ustanowione. Pytanie jest, czy rynek naprawdę chce kontynuować tendencję wzrostową i ten tydzień może być kluczowy. Rynek może przez część inwestorów być też rozgrywany w postaci pozycjonowania na drugie półrocze tego roku, ponieważ no, jeżeli będziemy się przypatrywać statystykom co do tego, jak zachowywała się na przestrzeni ostatnich stu lat giełda papierów wartościowych w sytuacji, kiedy pierwsza połowa, kiedy pierwsza połowa roku przynosiła wzrost co najmniej o dziesięć procent, to widzimy, że przeważały kontynuację tendencji wzrostowych w, w drugiej połowie tego roku. Dlatego też jest duże prawdopodobieństwo, że ten scenariusz zacznie się materializować. Ta statystyka, która tutaj jest podawana, jest zbieżna z tymi wcześniejszymi prognozami i statystykami, które pokazywały, co się działo na przestrzeni następnych miesięcy, jeżeli indeks giełdowy rósł o ponad, o ponad osiem procent, co się działo, kiedy indeksy giełdowe rosły w pierwszym kwartale. Dlatego też moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że dru-, druga połowa tego roku przyniesie nam kontynuację tendencji wzrostowej na indeksie Standard and Poor's i to jest dobra wiadomość. Natomiast widzimy na następnym wykresie, które sektory są teraz najbardziej rozchwytywane, a które są najbardziej sprzedawane. Tutaj technologia i informatyka jest tą, która prowadzi, a sektor energetyczny jest najbardziej sprzedawany, jeżeli chodzi o stopę zwrotu od samego początku tego roku. Indeks DAX wrócił do tych poziomów, które są obserwowane od kwietnia, czyli tutaj naprawdę niewiele się dzieje. Druga już próba wyjścia nad Wcześniejsze maksima wszechczasów nie powiodła się, świeca tygodniowa moim zdaniem straszy. No i pytanie jest, czy czasem wkrótce nie czeka nas jakieś mocniejsze tąpnięcie, ponieważ no taka nieudolność popytu może się mścić, dlatego też ostrzeżenie płynie. I moim zdaniem ostatnie minima z poprzedniego tygodnia są także punktem odniesienia w krótkim terminie na indeksie DAX. Jeżeli chodzi o dyskontowanie przez giełdę europejską, to największy parkiet kontynentalnej Europy wojny domowej w Rosji. Jeżeli indeks DAX zacznie pokonywać poprzednie minima z poprzedniego tygodnia, no to wtedy potencjalna wojna domowa w Rosji będzie negatywnie dyskontowana przez giełdy papierów wartościowych i giełdy w całej Europie mogą zacząć mocniej spadać. Natomiast każdy powrót nad poziom szesnaście tysięcy punktów będzie odebrany w taki sposób, że potencjalna wojna domowa w Rosji nie jest przez rynek odbierana w sposób negatywny, a, wy, a wręcz pozytywny. I moim zdaniem jest siedemdziesiąt procent prawdopodobieństwa, że raczej także giełda w Europie będzie odbierała to, co się w, w, dzieje w Rosji, raczej optymistycznie niż pesymistycznie. Ale oczywiście każdy scenariusz może być dyskontowany. Moim zdaniem e, warto tak, w taki sposób także patrzeć na to, co się będzie działo, plus obserwować, jaka jest cały czas korelacja, powiązanie między siłą albo słabością euro na euro-dolarze względem tego, jaka jest potencjalna siła albo słabość indeksu DAX względem indeksu Standard and Poor's. Ponieważ no widzimy, że indeks DAX jednak tworzy swoje nowe maksima wszechczasów, a indeks Standard and Poor's jest od nich zdecydowanie oddalony, to, a to jest moim zdaniem efekt tego, co się dzieje na głównej parze świata. Dzisiaj poznamy wskaźniki I F O dla Niemiec, ale moim zdaniem nie będą one miały większego znaczenia, chociaż dane odnoszą się do czerwca, więc będzie moim zdaniem rynek także przy, przywiązywał wagę do pytania, czy wcześniejsze wskaźniki P M I, które także za czerwiec były publikowane i sygnalizowały wielką słabość europejskich gospodarek, będą potwierdzane przez wskaźniki I F O. Jeżeli będą, mogą mieć jakieś znaczenie, natomiast jeżeli nie będą, no to ich znaczenie będzie zdecydowanie mniejsze. I bądźmy także przygotowani na to, że poziom tysiąc dziewięćset trzydzieści dolarów na, na cenie złota będzie punktem odniesienia przy dyskontowaniu potencjalnej wojny domowej w Rosji. Każdy wzrost powyżej będzie oznaczał, że rynek złota jakoś boi się tego, co się dzieje w Rosji. Natomiast każdy spadek poniżej tego poziomu, utrzymywanie się poniżej, zejście na nowe minima tej, tego impulsu spadkowego, który od kilku tygodni ma miejsce, będzie oznaczał, że rynek nie boi się eskalacji jakiejś potencjalnej wojny domowej w Rosji. Natomiast popyt na ryzyko powinien także obserwować Miedź, gdzie nie udało się w poprzednim tygodniu przejść tego ważnego oporu osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dolarów. W tym wypadku, jeżeli w tym tygodniu cena miedzi będzie spadać, to negatywne scenariusze na giełdach papierów wartościowych będą miały większy procent prawdopodobieństwa realizacji. Moim zdaniem miedź powinna być szczególnie mocno obserwowana po tym, co się dzieje na giełdach papierów wartościowych, ponieważ jeżeli spadki będą potwierdzone zachowaniem ceny miedzi, tendencji spadkowej na miedzi, to spadki indeksów giełdowych będą miały większy procent prawdopodobieństwa realizacji. Moim zdaniem na chwilę obecną jednak jest większa szansa na wzrosty niż na spadki, ale oczywiście wszystko może się tutaj wydarzyć. Bądźmy wyczuleni na te wydarzenia, które się wkrótce będą działy, miały miejsce na rynku miedzi oraz na rynku ropy naftowej, o czym już była mowa. W tym wypadku moim zdaniem poziom siedemdziesiąt dolarów cały czas także jest ważnym punktem odniesienia. Natomiast kryptowaluta, ta najbardziej popularna, czyli Bitcoin, cały czas zachwyca i żyje swoim własnym życiem. Trudno nie oprzeć się wrażeniu, że poprzedni tydzień przyniósł nam już zdecydowane odbicie od potężnych wsparć w rejonie dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu tysięcy dolarów, gdzie mieliśmy linię szyi odwróconej formacji R G R, średnią dwustusesyjną na wykresie tygodniowym, więc jeżeli w tym tygodniu doszłoby do pokonania poziomu trzydzieści jeden tysięcy dolarów, to ten impuls wzrostowy miałby gigantyczną szansę na kontynuację. Zasięg wybicia z formacji tej odwróconej R G R to jest trzydzieści pięć tysięcy dolarów, ale znając im siłę rynku, to nawet dojście w okolice czterdziestu tysięcy dolarów nie powinno być większym problemem, ponieważ no, rynek jest spragniony dużej zmienności i napływ potencjalnych pozytywnych informacji może w tym wypadku doprowadzić do jakiegoś szału euforycznego wzrostu. Dlatego też moim zdaniem warto się przyglądać teraz Bitcoinowi, ponieważ no, będzie on miał potencjał ku temu, żeby wywołać jakiś mocniejszy, jeszcze mocniejszy impuls który, niż ten, który był w poprzednim tygodniu obserwowany. Natomiast ostrzeżeniem jest to, że na wykresie dziennym jest już co najmniej sześć świec dziennych, gdzie mamy biały korpus. Nie było spadkowego dnia, dlatego też potencjalne zatrzymanie może mieć miejsce, ale moim zdaniem siła impulsu jest tak duża, że warto być przygotowanym na wszystkie scenariusze, ponieważ no, w tym wypadku rośnie szansa, że kontynuacja fali wzrostowej będzie e, obserwowana i że wkrótce będziemy wyżej niż to miało miejsce w ostatnich godzinach i w ostatnich dniach. I na koniec polskie aktywa. Poznamy dzisiaj dane o bezrobociu za maj. E, widzimy tutaj, że ma ono spaść do poziomu pięć przecinek jeden procent.
Jednak te dane są już zdecydowanie zdyskontowane i nie mają większego wpływu na rynek, który zobaczymy, jak będzie także reagował na potencjalną wojnę domową w Rosji. Dlatego też bądźmy wyczuleni. Rynek polski jest spośród rynków płynnych najbardziej zbliżony do źródła konfliktu zbrojnego, więc to, co się wkrótce tutaj wydarzy, może mieć faktycznie duże odzwierciedlenie w tym, jak inwestorzy faktycznie odbierają to ryzyko, które się materializuje w Rosji. Dlatego też, jeżeli dzisiaj złoty się osłabi, będzie to sygnalizowało, że jednak temat wojny domowej w Rosji ma odzwierciedlenie w zachowaniu inwestorów, natomiast jeżeli się umocni, to ten temat będzie zupełnie zignorowany. Moim zdaniem też bardzo wiele zależy od tego, co się stanie na euro-dolarze względem poziomu jeden przecinek zero dziewięć, dlatego też warto tutaj to obserwować. Natomiast ryzyko specyficzne dla naszego kraju z powodu bliskości konfliktu zbrojnego jest większe, dlatego też będziemy dzisiaj obserwować, jak się będzie kształtowała premia za ryzyko dla naszego kraju, a najlepiej ją będzie można obserwować na polskich obligacjach. Jeżeli rentowności będą wracały w rejon sześciu procent bądź też wyżej, będzie to oznaczało, że premia za ryzyko się powiększa i że potencjalna wojna domowa w Rosji ma odzwierciedlenie w presji inwestorów zagranicznych na polskie papiery, na wzrost ryzyka Polski. Natomiast jeżeli nic takiego się nie stanie i utrzymamy się poniżej sześciu procent na rentowności, to temat wojny domowej w Rosji będzie zupełnie ignorowany i będzie, e, będzie to sygnał, że nawet potencjalna wojna domowa będzie pozytywnie odbierana przez rynki finansowe, przez rynki ryzyka, a to będzie dobra wiadomość dla perspektyw na kolejne tygodnie dla wszystkich polskich aktywów. Dlatego też poziom sześciu procent są, to jest punkt odniesienia dla mnie na obligacjach oraz poziom dwa tysiące punktów na indeksie WIG dwadzieścia ze względu na jego psychologiczną wagę, wartość. No i pytanie, co się dalej tutaj wydarzy. Moim zdaniem przed nami fascynująca sesja, nie ma dzisiaj większych, ważniejszych danych makroekonomicznych, więc temat potencjalnej wojny domowej w Rosji będzie tym, który będzie skupiał swoją uwagę i zobaczymy, jaka jest percepcja inwestorów względem tego ważnego tematu. Drodzy Państwo, na samym końcu zachęcam do tego, żeby stać się naszym obserwującym na naszym profilu na Instagramie, gdzie pokazuję, jak zachowuje się Ace Market U po godzinach. Jutro, przypominam, o godzinie osiemnastej będzie nasze następne spotkanie Q and A, czyli pytania i odpowiedzi oraz dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.